Jak użyć A I do pozyskiwania klientów online z YouTube'a? W tym filmie przejdziemy sobie dokładnie przez ten cały proces, powiemy sobie, dlaczego w ogóle z YouTube'a, jak znaleźć pomysł na te materiały, jak następnie je zrobić i jak pozyskiwać z nich klientów właśnie z pomocą A I. Teraz kim jestem, dlaczego powinniście mnie w ogóle słuchać? Jestem Maciej Gawroński, jestem właścicielem Gawronify, agencji, gdzie pomagamy coachom, konsultantom i właścicielom innych agencji marketingowych pozyskiwać klientów. Mieliśmy już ponad stu trzydziestu klientów, którym pomogliśmy zaimplementować nasz autorski hybrydowy lejek sprzedażowy. To macie kilku z nich, właśnie Piotra Malca, Patrycję Radiuk i wielu, wielu innych klientów na jeden z mastermindów, których zrobiliśmy. Więcej klientów, wyników i case studies znajdziecie na tej stronie. W ostatnim roku wydaliśmy ponad kilka milionów złotych na płatne kampanie reklamowe dla ponad stu trzydziestu naszych klientów w przeróżnych niszach, o wszystkich których możecie sobie tylko wyobrazić. A tutaj rzucę z ekranu tylko z tych największych kont reklamowych. Teraz dlaczego YouTube? Bardzo ważne pytanie. Dlatego, że sprzedają za nas dwadzieścia cztery na siedem. Ten film, który teraz nagrywam, on będzie mógł zdobywać wyświetlenia cały czas. dwa cztery na siedem, dosłownie przez całe moje życie. Ludzie cały czas będą to wyszukiwać, cały czas będą oglądać materiały na moim YouTubie i też na YouTubach naszych klientów i na każdym tak naprawdę kanale na YouTube i cały czas będą szukali tych rozwiązań. Nawet jeśli ten film ma jakieś dziesięć lat i tak będzie cały czas pozyskiwał wyświetlenia. Drugą rzeczą jest to, że ten film, który zrobisz raz, tak jak właśnie powiedziałem, przyciąga klientów przez całe życie. Tutaj masz właśnie ogromną dźwignię na tym, robisz coś raz i ma to efekty przez cały czas. Następnie, jak ludzie mają problem i szukają rozwiązania, to gdzie? Zazwyczaj wpisują na YouTubie i klienci z YouTube'a są właśnie z bardzo wysoką intencją zakupu. Teraz, żeby nie było, że jestem gołosłowny, to macie tutaj rzut ekranu z Hyrosa, to jest takie narzędzie do atrybucji, którego używamy u nas w firmie. I teraz tutaj jest jeden film z YouTube'a, gdzie ponad cztery umówione rozmowy sprzedażowe, sześćdziesiąt trzy leady w ostatnim czasie, tutaj mieliśmy trzydzieści pięć leadów, dwadzieścia jeden, osiem, pięć, dwie rozmowy sprzedażowe i cały czas przynosi on nam kwalifikowane rozmowy sprzedażowe oraz kwalifikowane leady. A co jest jeszcze lepsze, to Hyros nie jest w stanie na przykład wyśledzić, czy ktoś w trakcie dołączenia do nas do współpracy ogląda tego YouTube'a, na przykład nie kliknie w link w opisie, tylko obejrzy sobie materiały, ale ponad sto procent naszych klientów, którzy rozpoczynają z nami współpracę, ogląda tego YouTube'a pomiędzy staniem z nami klientami, pomiędzy rozmową sprzedażową, więc sto procent naszych klientów, którzy przychodzi do nas i tak czy siak ogląda tego YouTube'a, tylko niekoniecznie każdy z nich klika w jakiś link w opisie. Następnie przejdziemy do tego, jak to zrobić, bo macie, nie mam pomysłu, nie wiem, co ja mam w ogóle nagrywać, jak to robić i tak dalej. Okej, żaden problem, musisz po prostu użyć Claude'a i tego prompta, który Ci teraz przedstawię. Claude jest dużo lepszy do, e, właśnie takich działań, jeśli chodzi o pozyskiwanie em, klientów, jeśli chodzi o właśnie kwestie contentowe, e, jest lepszy niż ChatGPT, dlatego użyjemy sobie właśnie tego prompta. Więc dałem przykład na ofertę dating coachów. Załóżmy, że prowadzę biznes coachingowy w branży relacji damsko-męskich, pracuję z samotnymi mężczyznami, pomagam im znaleźć wymarzoną partnerkę w mniej niż dwadzieścia jeden dni. Potrzebuję zrobić film na YouTube ze słowami kluczowymi o wysokim wolumenie, które tylko samotni mężczyźni by wyszukali. Czy mógłbyś podać mi kilka tytułów do filmów na YouTube? To są bardzo dobre pomysły na filmy na YouTube i teraz na przykład W tym filmie możemy zrobić dokładnie tak samo jak ja. Nie musicie, wiecie, mieć ekipy montażowej, niczego. Ten GammaDoc po prostu, darmowe narzędzie. Tutaj wstawiamy sobie tytuł, jak poznać idealną partnerkę w dwadzieścia jeden dni, sprawdzona metoda dla mężczyzn. Dajemy sobie pięć kroków, nagrywamy to O B S, to jest darmowe narzędzie. Macie w internecie poradniki, jak to skonfigurować, naprawdę nie jest trudne. Nawet nie mówcie, że nie jesteście techniczni, bo każdy jest w stanie to zrobić. Są poradniki w internecie, jak to zrobić, więc dacie sobie z tym radę. Tym darmowym narzędziem to nagrywacie, nie robicie żadnych miniaturek, po prostu wstawiacie na YouTube'a i czekacie, aż wam zacznie pozyskiwać klientów. pięć błędów, które popełniasz podczas pierwszej randki i jak ich uniknąć. Świetny tytuł na film. Znowu, nagrywać w ten sam sposób, może nawet bez tej GammaDoca, po prostu siedzicie tak jak ja i mówicie sobie do kamery lub z GammaDociem, od samotności do związku, praktyczny przewodnik dla mężczyzn. Po prostu wpisujecie sobie te rzeczy w GammaDoca i nawet czytacie po prostu z ekranu ten tekst, który sami sobie napisaliście. To są idealne pomysły na to, żeby pozyskiwać tych klientów właśnie z YouTube'a. I teraz jak w ogóle sprawić, żeby oni się konwertowali na tych klientów? No po pierwsze, musimy jakkolwiek używać tego YouTube w naszym procesie sprzedażowym, więc numer jeden to pod waszymi filmami w opisie musicie dodać link do umówienia się z wami na rozmowę sprzedażową lub jakiś lead magnet, żeby zostawić leada, cokolwiek, żeby ktoś mógł się skonwertować z tego wyświetlenia na płacącego klienta. I teraz nawet jeśli wasze filmy mają ponad sto wyświetleń, to i tak będą wam pozyskiwać klientów. Na przykład, który to był film? Od rolek na Instagramie do zera klientów, do pierwszego klienta z płatnych reklam. Ten film miał sto wyświetleń, jak wygenerował nam trzydzieści pięć leadów. To ponad trzydzieści pięć procent osób konwertowało się na leady. To jest bardzo wysoka konwersja po prostu. Nie potrzebujecie aż tak dużych wyświetleń, żeby pozyskać klientów z tego YouTube'a. A ten klient dla was, jeśli sprzedajecie coś w B dwa B za kilkadziesiąt tysięcy złotych, jest naprawdę wart bardzo, ale to bardzo dużo, więc nawet jeśli będziecie zdobywać tylko sto wyświetleń na waszym YouTubie, to jest to odpowiednia właśnie liczba wyświetleń, żeby pozyskać z tego wysoko płacących klientów. To jest numer jeden, a numer dwa, na przykład przed rozmową sprzedażową możecie wysyłać waszego YouTube'a właśnie do waszych potencjalnych klientów. I teraz, jeśli chcecie odebrać bonusu, czy, czy właśnie zostawić leada pod tym filmem, właśnie po to ten film nagrałem, żeby zebrać leady, więcej umówionych rozmów sprzedażowych, mieć po prostu więcej klientów i przy okazji dać wam bardzo prostą wartość. Na przykład dostaniecie ode mnie kalkulator budżetu reklamowego, A I do omówienia rozmów sprzedażowych od jednego do czterech rozmów sprzedażowych dziennie oraz arkusz śledzenia danych hybrydowego lejka sprzedażowego, do którego mają dostęp tylko i wyłącznie nasi klienci, więc jeśli chcesz odebrać te trzy bonusy totalnie za darmo, po prostu kliknij drugi link w opisie tego filmu i je odbierz. A jeśli chcesz, żebyśmy mogli pracować z Tobą i zaimplementować Ci ten cały system pozyskiwania klientów, pomóc z ofertą, ustawić reklamę i je wystrukturować, zmontować, zająć po prostu implementacją tego całego systemu wraz z YouTube'em, to po prostu kliknij pierwszy link w opisie tego filmu i umów się z nami na darmową konsultację. Widzimy się po drugiej stronie.